Witam wszystkich serdecznie. Bierzemy się za zrobienie tej półosi w sto dwudziestce. Półośka jest, przyjechała. Mamy tutaj do włożenia. Tu na razie na starych tulejach wkładamy. Chcę wam pokazać. Widzicie tą przestrzeń? Tak jest rozklepane. Trzeba i jeden, i drugi. Weźmiemy, weźmiemy się za e, zrobienie tej półosi. Wybijemy pierw dolny sworzeń, bo on ma większy luz. Dopasuję do osi pierw dolny sworzeń, a później będę wybijał górny sworzeń. Pokażę wam, jak to zrobić, bo jest na to fajny patent. I o, zresztą obiecałem wam, że, że pokażę. Co niektórzy pisali w komentarzach, że się nie mogą tego doczekać. To będzie zaraz to. Słuchajcie, teoretycznie tutaj jest ta tuleja, tam w głębi też widać tą tuleję. Słabo widać, ale widać. Jest tam niby rancik do wybijania. Tylko chciałem wam przypomnieć, że te tuleje wprasowujemy i to z dosyć dużą siłą, a żeby to wyciągnąć, to takie stukanie młoteczkiem nic nie pomoże. Pokażę wam, co trzeba zrobić, żeby było dobrze. Bierzemy spawarkę i będziemy spawać w jednym miejscu, w drugim miejscu i w trzecim miejscu. Będziemy spawać taki ścieg, będziemy robić spawalniczy, taką jedną ścieżkę i w sumie to trzy ścieżki będą. Spaw powoduje, że materiał się obkurcza i jak materiał się obkurczy, to będzie nam lżej wy-, wybić tą tuleję. Jak mamy czasem jakieś stalowe czy coś, to możemy sobie tam naspawać jakąś nakrętkę albo kawałek pręta czy śruby i można pobijać wtedy w jakiś przedmiot przyspawany. A tu mamy mosiężną, to troszkę będzie gorzej, żeby coś się trzymało. Bierzemy się za spawanie pierwszej ścieżki przejściowej przez tą tuleję i będziemy obkurczać tą tuleję. Mamy to yy, nagrzaną tą tuleję. Zobaczcie, jak to się yy, rozwarstwia. Widać, jak ładnie się to już oddziela. I teraz nam będzie lżej z drugiej strony to wybić, bo ono jeszcze chwilę niech postoi, obkurczy się, bo teraz jest nagrzane i będzie nam dużo, dużo lżej wybić.
O, widzicie? Już się tuleja wysuwa. Wziąłem tutaj gwoździa sobie sto, y, dwu, dwie, dwusetkę krokwiowego. Zerknijcie, jak się fajnie tu wysuwa na dół. Obniżę trochę telefon. O. Nie ma tragedii. Jest, wypadła ta tuleja. Widzicie, ją nie można przepalić. Spawem, o, przepaliłem. Niedobrze. Ale myślę, że się nie przykleiło, bo trzeba uważać właśnie, jak się spawa, żeby nie przyte. Zaraz zobaczę, bo może się okazało, że, że trochę przesadziłem z tym spawaniem. Wam jedno, jednak przesadziłem ze spawem. To było nasmarowane tawotem. Na całe szczęście jest tylko maluteńka kulka tam przy, przyklejona. Ja ją zaraz wezmę, e, wezmę ją, podszlifuję kamieniem na wiertarce. E, no nie udało się, chciałem, żeby było dobrze, ale tutaj jest bardzo cienka ścianka, bo to jest ta ścianka, gdzie ta tule, ten sworzeń cały zwrotnicy chodził. Popatrzcie, tu jest grube, a tu jest bardzo mało tego. No i po prostu poprawię się na następnym. No trzeba uważać właśnie, żeby nie pospawać tam w środku, bo później będzie bieda. Dlatego tak troszkę ciężkawo wychodziło, bo tutaj zacierało. Ale to zaraz podszlifuję i założymy nową tuleję. Dopasujemy nową tuleję. Jak dopasujemy tuleję do półosi, będziemy wyciągać drugą tulejkę. Także tak wygląda ten patent. Chodzi o to, żeby tutaj pospawać ścieżki w trzech miejscach. Ono się obkurcza i to elegancko wychodzi. Słuchajcie, w sumie to czekałem długo na to. No nie długo, ale czekałem chwilę na, na ten moment. Yy, to jest rozwiertak nastawny ręczny czterdzieści cztery do pięćdziesiąt cztery milimetry.
Co mogę o nim powiedzieć? No popatrzcie. Przyjechało to w super zabezpieczonym stanie, czyli to jakaś, jakieś profesjonalne podejście do tego ktoś miał, żeby to nie pordzewiało, bo to jest taka stal, że szybko koroduje, jak nie ma tłuszczu i musi być zabezpieczona przed wilgocią. I popatrzcie, to tak wygląda. Fajnie. Podoba mi się to. Jest to sześć noży na rowkach nastawnych. Reguluje się. To akurat jest przyrząd, który pasuje, pasuje do sto dwadzieścia, bo to jest rozmiar czterdzieści cztery. My potrzebujemy czterdzieści pięć, to akurat się łapie. Do pięćdziesiąt cztery, a my pięćdziesiąt chyba tam potrzebujemy rozwiercić. W każdym bądź razie będziemy rozwiercać tak, żeby nie było za dużego luzu i dlatego używam nastawnego, nie, niefabrycznego, bo nie może być luz, bo się szybko rozbije to zawieszenie, nie? Znacie powiedzenie, cwaniak płaci podwójnie, to właśnie tu się tak trafiło. Cwaniakowałem z tą tulejką, nie zwróciłem uwagi, że tu jest cienka ścianka i łupłem i tu wypaliłem dziurę. Jak wypaliłem dziurę, to w tym momencie wzięło mi yy, łapło półoś i stąd ta sznytka jest. I tu o, jest taka zadra. No ale to nie ma jakiejś tragedii. Można to wziąć szlifierkę na wiertarce, kamyczek i wyszlifować to. Powiem wam tak, jest wyszlifowane. Zadziora już nie czuć. Tutaj w innym miejscu tulei nie przepaliłem, także nie ma innego zadziora. Tego jednego usunąłem. No czasem tak się zdarza, że coś się nie uda, a coś się uda. No akurat tu, tu mała porażka, ale mimo to, że tu jakąś zadrę to robiło, to bardzo lekko ta tuleja wy-, wyszła. Z tego powodu, że jednak jaki to był ten spaw nie za wielki, bo szału on nie robił, ale obkurczył, obkurczył to wszystko i ta dziura nie wpłynęła na to, żeby to utrudnić mocno wybicie tej tulei. Uwierzcie mi, że jakby to nie było spawane, to nie jest nic przyjemnego to spawać, yy, wyciągać, bo każdy, kto wybijał takie tuleje, to wie, że to nie jest hop siup.
Zaraz będziemy wprasowywać tuleję. Pokażę Wam, jak wprasować. Mam praskę mimośrodową, ale nie będę jej używał. Pokażę, jak domowym sposobem, bo nikt na jedną czy dwie tuleje nie będzie kupował sobie prasy mimośrodowej, żeby to nabić. A po drugie, tam jest za mały prześwit, żeby całą tą półośkę włożyć, żeby sprasować, nie? Czy tam hydrauliczną prasę. Zrobimy to, jakby powiedzieć, domowym sposobem, na pewno skutecznym, który nie zniszczy tej tulei. No, mamy tulejkę. Leciutko to sobie podbijemy. Ile wejdzie młoteczkiem. No, ładnie wchodzi, nie będziemy nic kombinować, młotkiem ją wprasuję. Tą tuleję wpasowaną młotkiem, bo młotkiem, ale jest wpasowana. Nie kłóćmy się o szczegóły, ale sprawdźmy, jak ona będzie pasować. O, widzicie? I tu jest właśnie problem, bo ta tuleja się obkurczyła i jak ona pasowała bez wpasowania w tą półoś, letko chodziła, tak teraz nie chce w ogóle się wsunąć. I właśnie po to jest potrzebny nam rozwiertak nastawny. Mam rozwiertak ustawiony. No, ustawiłem go troszeczkę na początek na mniejszy, na mniejszy rozstaw.
Jeszcze za ciasno, trzeba podkręcić go trochę. Jeszcze troszeczkę za ciasno jest.
O. I tak powinno dopasować. Widzicie? Jest spasowane, troszeczkę posmarowane. Tak powinno być spasowane. Nie ma luzu, tylko spasowane. Jak już mamy, mamy tą tuleję wprasowaną yy, i wiemy, że jest tutaj taki luz, jak powinien być, to teraz możemy się zabrać za wybicie starej tulei z drugiej strony, czyli znowu naspawamy, wybijemy tuleję z drugiej strony i będziemy dopasowywać drugi, drugą część tulei. Z tego powodu, że jakbyśmy dwie naraz wymienili, to nie do końca bylibyśmy pewni, która część yy, zaciera, a która nie. Będziemy spawać drugą stronę. Też obspawujemy. To jest mosiądz, ale obkurczamy tą, tą panewkę. Trzeba pamiętać, żeby za głęboko tam nie zacząć, żeby się nie przespawać do, yy, do obudowy, tylko mamy tuleję pospawać. Dobra, coś wam pokażę. Widzicie? Patrzcie, się tuleja nagrzała, wkoło tej tulei się smar rozgrzał i zaraz będziemy wybijać i to będzie lżej do wybijania. Mówię wam naprawdę, ten patent się sprawdza. Mamy młoteczka. Nie uwierzycie. Nie uwierzycie. Muszę wam to od dołu pokazać. Patrzcie, jak to leciutko wychodzi. Nie trzeba się nic gimnastykować. Patrzcie, tu jest ten spaw morski. Może się uda, może nie uda. Ale się udało. Nie przepaliłem teraz tej tulei. Tu jest drugi spaw i tu jest trzeci. I widzieliście, jak to delikatnie wyszło. Obkurczyła się ta tuleja. Mimo to, że jest mosiądz, nie patrzcie na to, że tam coś się źle spawa, bo to nie jest na piękność, tylko ma za zadanie obkurczyć tuleję, żeby ona lżej nam wyszła, żebyśmy nie musieli się gimnastykować. I to zadanie właśnie spełniła.
Pokażę Wam wcześniejszą tuleję, tą co przepaliłem. I też wyszła elegancko, mimo to, że tam był skwarek przyklejony, ale po co się męczyć i po co otłukiwać palce i nie wiadomo czym to wybijać, bo to bardzo cienki rant jest i to jeszcze do tego taki rant, który się szybko obrywa i trzeba w nowym miejscu otłukiwać. Także patent Wam sprzedałem znakomity. Jeżeli ktoś coś we własnym zakresie majsterkuje, to jest bardzo dobry pomysł. Nie pasuje, tak jak mówiłem, przy wbijaniu ta tuleja się różnie układa i ją też trzeba rozwiertakiem potraktować. Rozwiertak już mamy mniej więcej przyszykowany, zaraz pomierzymy, jak to wygląda. Ustawiamy, ustawiamy jego. Dobra, bierzemy, smarujemy tuleję, sworzeń cały, będziemy go stawiać.